Siemandero, jestem dzisiaj z Konradem, witaj.
Cześć.
Idziemy przez takie krzaki, przez chaszcze, ale tutaj jakieś ładne pole się wy... zaraz wyłoni nam. Konrad mnie chce zaprowadzić na taki śmietnik, gdzie tam lodówka jest. I uwaga, przy lodówce jest agregat. Całej lodówki nie weźmiemy, ale agregat uda się chyba odkręcić. No to jedziemy, znaczy idziemy. O, spójrzcie na to. Takie tutaj,
Ale to nie to jest.
no tutaj jest tylko kawałek, przedsmak.
To jest bagno.
A tu jest staw.
Tam będzie takie ładne wejście.
O, ale fajnie jeszcze.
Patrz, łabędzie są.
No.
O kur...
I to młode są te szare.
Raz tak.
Ale to jest raj, raj dla ptaków.
Raz, dwa, trzy. No.
O, przy, podpływają do nas. Chodźcie, chodźcie.
Bo one są przyzwyczajone, że się wrzuca chleb.
Aha.
O te stare to ja jeszcze pamiętam sprzed dwóch lat może.
Cześć, nie mam dla was nic. Nie wiedziałem, że was spotkam. Fajnie. I co, idziemy tam dalej?
No. O, to aż im zdjęcie zrobię.
Siemaneczko. <laughs> O, cztery młode.
Patrz.
O, sykają, sykają. Witajcie. No nie mam dla was nic, kurczę. Nie spodziewałem się was tutaj.
Ja tak samo.
<laughs> Idziemy tutaj dalej przez te chaszcze.
No. Niby tu jest ten gąska, ale widziałem, że są.
O, jakaś kaczka odleciała. O, takie ładne jeszcze zrobimy tutaj nagranie. No i lecimy dalej w teren. Dobra, wchodzimy do kolejnego drzwi do lasu, kolejne wejście. Na razie jest czysto. Tam trochę nad tym stawem było syfu.
A, nie martw się, to tylko
Aha. No ładnie. Jak ty tu tu wszedłeś? Bo to są wszystko Konrada miejscówki. On mi pokazuje swoje miejscówki. W ogóle to jest miejscówa Konrada na grzyby. Czerwone kozaki. No i znalazł. Patrzcie, ale piękny.
Mały.
Ale mega. Pójdzie do jajecznicy?
Tak.
<laughs> No to super.
Na jutro rano.
Na rano będzie. No i spójrzcie, skarpa się zaczyna i już okropny syf się zaczyna również na skarpie.
No i patrz, tutaj jeszcze to leży już przeze mnie naszykowane.
A, tutaj już grzebałeś. Ła, no masz talerzyki.
Cztery sztuki.
Co to za firma?
Nie idzie odczytać. A z tych jeszcze z tułowica, to drugie się nie da.
Tułowice. O, tu się nie da faktycznie. Na te też może tułowice. Nie wiem.
A tutaj lodówka.
Są cztery talerze. O! Ja nie mogę. Komuś się chciało w pola wywozić, bo tam dalej już są pola.
Lodówkę. Ale patrzcie, co tutaj jest. Agregat, który dzisiaj pozyskamy. Jak można wyrzucić lodówkę? To nie wiem.
No.
A jak można wyrzucić lodówkę z agregatem, to już zupełnie nie wiem. <laughs> Przecież to jest tyle miedziuchy, że ho ho. Dobra, wyciągam sprzęt i zabieramy to. Podstawowy sprzęt złomiarza to musi być yy, do obcinania. Szczypcy, szczypczyki, szczypczyki.
Obcenia.
No i śrubokręty płaski, gwiazdkowy, kombinerki. I to właściwie <laughs> wystarczy. No młotek, młotek też jest przydatny oczywiście. Także odkręcamy. Nawet idzie ta, ta nakrętka, także będzie dobrze. No i jakiś plecak, żeby to nieść później, nie? I proszę Państwa, mamy agregat. Jest piękny agregacik, miedziucha. Tutaj to wszystko zabieramy. Te plecki zabierzemy też, bo się uda. No i co? Ładujemy to do plecaka. Ale śmietnik, masakra. Masakra. Może kiedyś na projekt lasu przyjdziemy. Tylko żeby to posprzątać, to trzeba będzie mieć chyba ciężarówkę.
Trzeba będzie tak.
<laughs> Jest tu jakaś tabliczka i gdzieś tu wyczytałeś, że jest osiemdziesiąty drugi, tak?
O tutaj, czekaj, na dole jest...
Tu? Aha, a jest osiemdziesiąty drugi, no. Ruska lodówka, osiemdziesiąty drugi rok. Jesteśmy w jakiejś opuszczonej chałupie.
Wiesz, co tu leży?
Co?
Ale artefakt, patrz, nocnik.
A, basen.
Basen, tak? Siostra basen.
Siostro, basen leży tutaj. To ładnie się wyczaił to. Nawet ja nie wyczaiłem, bo kaseta.
O, kaseta?
No.
V H S?
Nie, magnetofonowa. O. Jest zawalony ganek. Ale dalej już nie jest zawalony. Ja nie mogę.
Ten dom jest już opuszczony ile czasu, patrzysz jest.
Ten, ten dom jest opuszczony dużo, ale tutaj leży pies martwy w środku. Masakra. Albo lis. Nie wiem. Więcej go nie będę pokazywał. Ach, dobra, wchodzimy. To jest malutka chatka taka właściwie. Ten pokój się zaczyna i się kończy. I koniec. Tylko ten, tylko ten pokój jeden jest. To jest tyle z tego domu. Jeszcze jest jakaś tam drewutnia obok. Ale tak to nie ma już nic więcej.
Jest szafa piękna stara. Nie wziąłem latarki niestety. W szafie są jeszcze jakieś futra.
Pokwitowane.
W szafie są marynarki.
dwutysięczny rok. dwutysięczny.
dwutysięczny rok. To, czyli dwadzieścia lat albo i więcej.
To dwadzieścia lat temu do opuszczone.
Albo dwadzieścia dwa. Tutaj jakiś klosz.
O, ale to klo... Nie, nie klosz, wazon.
Nie, to jest taki wazon.
No, fikuśny.
Ładny.
Patrz, to kiedyś było ćmielowskie.
Kieliszki. Mm. Aluminiowe łyżki.
Typowo P R L-owskie.
O, patrz jaki słoik ciekawy.
Ale ładny, no.
Na miód?
Wiesz co, że na cukier, no.
Na cukier. A, bo się sypało cukier, tak. No, fajny. Czosnek jeszcze dwudziestoletni. <laughs> A mógłbyś odsłonić mi światło, bo troszkę jedyne światło, które jest, to, to dobiega stąd.
Nieźle. A dobra.
Grzebienie, szczotki. Lusterko nawet jest. Siema.
Patrz, ile ubrań jeszcze jest.
Zakrętka. Tak, ubrania, ubrań dużo, no.
O nie, futra.
O, korbka chyba od malucha.
Obrazek. Wyjątkowy. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok obrazek.
Tu pusto. O.
Ale patrz w ogóle, jaki kultowy stojak na kwiatkach.
Grzałka.
Chyba u każdej babci w domu taki był.
A co?
Taki stojak.
A, taki stojak. No, faktycznie.
To za obraz pewnie święty.
Jakiś święty obrazek jest, no.
Więc nie, jest tak z tym.
To z tyłu pieniądze chowali za takimi obrazkami. <laughs> Tutaj jest coś na...
To chyba ktoś go zdjął w tej cenie.
Na chłopa jest też coś, wałeczek. Ubijaczka do ziemniaków tam jest jeszcze. I dwie deski. I tu jakiś garnuszek jeszcze jest. Garnuszek i na szklanki koszyczki. Mały domek. Właściwie już obleciliśmy cały.
Typa.
O kurde. <laughs> Nie mów, że to ta łapa tego zwierzęcia.
No.
Masakra, nie będę go pokazywał więcej, ale musiało tu leżeć no z, z rok minimum, bo jest zmumifikowane lekko.
No.
Dobra. Sól jeszcze jest. A my lecimy stąd. O.
Ała.
Szopka. O, ale butelek. Nie wiem, czy ja wejdę tam, bo patrz, tutaj te drzwi nie chcą się za bardzo otworzyć.
O, czekaj, czekaj, czekaj.
No dobra, udało się wejść. Przecisnęliśmy się przez te szpary. Tylko po to, żeby zobaczyć tutaj miliard butelek.
No.
Wódka zbożowa, mieszana. Są wódki, to są butelki z przełomu trzydziestu lat ostatnich. Są stare i są nowsze.
No to podejrzewam, że dom jest lat opuszczony.
<laughs>
A nad nami leży słoma. Jest słoma na tym.
O, to może być słoma też tam.
Tak, bo widziałem, jak wchodziliśmy.
No, no tu jest jakieś blachy są, jakaś, jakieś tutaj, jakaś buda chyba.
Mhm. No, dziadostwo można zrobić.
No, jakieś buciki. Chyba te buciki są najbardziej po, pożądane.
A tu jest stary frument.
Stary frument.
O, tutaj jest.
O, to, to bardzo stary, bo ja nawet...
Przeczytałem na.
Aha. No może z lat dziewięćdziesiątych jakiś, nie?
No.
Nic tu nie ma oprócz gałęzi. Ale tutaj jest coś fajnego. Ja mam z tobą szczęście do wiesz do czego? Do sieczkarni.
Coś ciekawe?
Patrz jaka wielka sieczkarnia. Znowu. Jak nie młockarnia, to sieczkarnia. <laughs> Stare skrzynki, plastiki jeszcze takie poznaję. Stół tu fajny taki. Rzeźbione nogi.
O, a tu jest pieniądz, butelka. O.
Co jest?
No mleko.
Mleczko. Elegancko. Trzeba zabrać, umyć.
No.
A jaki ładny żeleźniak tutaj stoi sobie. Oczywiście nie zabieramy go, ale trzeba docenić jego piękność. Piękne podkowy. O, ta się jeszcze rusza. Jeszcze ciepła. Proszę Państwa, jesteśmy chyba w najlepszym domu dzisiaj, jaki może być. Wchodzę najpierw w prawo. Mmm, ale pięknie. Ale pięknie. Piec kaflowy piękny. Jakaś ćma naklejona tutaj, fajna. Ha. Frania.
Muszę to nagrać.
Frania jest, ale już zbi-, z, z, nadgryzł ją ząb czasu oczywiście. O, przegrzebane oczywiście wszystkie szuflady. Tu jakieś zdjęcia są. Zakryję je, nie będę pokazywał. Guzików ile? Guzików bardzo dużo. O, dwadzieścia groszy z P R L-u. Kolejne zdjęcia.
O, pokaż.
Kolejne zdjęcia. dwadzieścia groszy z P R L-u. Nie będę pokazywał ludzi.
pięć złotych z P R L.
pięć złotych z P R L-u. Lodówka.
I jest kolejne pięć złotych z P R L. Nie, to jest dwadzieścia złotych jednak.
Idziemy dalej.
Ale kurki zdał. Kuba, patrz, to znalazłem tam.
No to jest ta, <laughs> to jest ta klamerka taka, no.
Nie. A gada, gadaliśmy o tym po drodze.
Gadaliśmy o tym, że znalazłem i nie wiedziałem, co to jest, a to jest wałek do włosów, już teraz wiem. Widzowie, dziękuję wam. Wiedziałem, ale zapomniałem, no. Może tak. W każdej z tych chat musi być taka piękna szafka. Co tu jest zawinięte? Mydło. Dobra, nie będę, nie będę otwierał. Szafki, szuflady. Jak jakiś kapsel bym znalazł taki, którego nie mam, to bym sobie wziął. Ko-, co, na co komu kapsel, nie? A tak to... Tutaj, o, tutaj jakieś... O, jaka piękna. Tu chyba bułkę tartą albo mąkę trzymali.
Spójrz, co znalazłem.
Piękna. O, durszlak, te aluminiowy.
Kuba, patrz. Jakie obrazy są najciekawsze.
O, obrazy. Z, z morskiego oka to jest wycieczka jakaś.
C.
No.
Rocznik. Nie ma.
Idziemy do, do drugiego pokoju.
Tutaj jest obrazek komunii. Patrz, dlaczego te stare obrazki są zazwyczaj niepopodpisywane Komunii Świętej?
Nie, one są podpisane, tylko wyblakły po prostu. Tak.
Patrz ty, a jest tutaj jeszcze ten.
Wałek do wycis...
A wiesz, jakie wałki są teraz poszukiwane do łuskania grochu?
Tak?
Czy tam bobu? Nie wiem.
Aha.
Bardzo są teraz, a kurde.
Ale zardzewiały już ten zlew. Porządnie. Jeszcze wszystkie tutaj przybory wiszą. Nie, no nie ma jednego. Ale są. Idziemy dalej. dwa tysiące dziewiąty rok, widzisz?
O!
Twój rocznik. <laughs> Twój rocznik.
Rocznik.
A tu co taki wąski korytarz? Aha, tu mamy kibel. Taki smutny trochę. Smutny kibelek, jest boiler. Jest miednica wielka. No i umywalka i to wszystko. A gdzie się myli? Chyba w tej miednicy. O! Kaloryfer widzę już zdjęty. Kaloryfer zdjęty, ale jest jeszcze taki kaloryfer przenośny. Czy on jest elektryczny? Tak, elektryczny. Kab- wtyczka odcięta też oczywiście. Z którego roku? Yy. Rok produkcji nie wiadomo, bo to jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt i nie ma ostatniej cyfry. Nie wiedzie, nie wiedzieli, w którym roku wyprodukowali. Oj! Ach, tutaj jeszcze zasłony są. I firanki. Nie będę tego ruszał. I idziemy do następnego pokoju. Kuchnia bardzo ciekawa, fajna. Naprawdę. Przyjemna. Idziemy tutaj teraz. Co tu, Koluniu, mamy? Na wejściu już taki Segmencik. Jeszcze jakieś pozostałości po szklankach. Tu czajniczek ładny.
Ale Kuba. Ale patrz.
No. Cała zastawa? Ha!
Ale zobacz, jakie, ma, jakie są te firmy, w ogóle nieznane całkowicie.
No.
O, kotek jakiś Kuba.
Karolina, to jest z Ząbkowic Śląskich chyba. Nie jestem pewien na sto procent. Jakieś pokrętło.
Kuba. Pierwszy raz od, od dwa tysiące dziewiątego roku.
Ktoś tu siadł na tym fotelu. Myślisz, że nikt tu nie siedział? <laughs> Nie pili czegoś?
Też, też możliwe.
<laughs> Moż, możliwe, ale no.
A patrz, ktoś wywalił rurę, szukali kasy, by się kiedyś w piecach kryło.
A, no pewnie. Jeszcze te podłogi by zaryli tutaj, to by może coś znaleźli.
Kurwa, patrz. Ty.
No.
A.
Co tam masz? <laughs> Nie wierzę, to jest niemożliwe. Nigdy w życiu nie widziałem takiego, że, takiego przedmiotu, a teraz w dwóch innych domach znaleźliśmy taką samą rzecz.
Ty patrz, to nie jest coś tam do otwierania słoików?
Niesamowite. Pokaż.
Tak, do otwierania słoików.
Tak, do otwierania słoików.
Jakie jest fajne są jeszcze pstryczki do światła.
No i w ogóle cała tapeta patrz jaka ładna, nie?
No.
Malowana tym wałkiem takim, nie?
U mojej babci były jeszcze.
O, o stary nóż Gerlach, złamany niestety.
Niedawno jeszcze wałek znalazłem.
A co to termometr? Tak, rtęciowy jeszcze. Już takich nie robią teraz. Szuflady. Ła, jaki nóż. Ła, ale nóż porządny. Mm. A tu co mamy? Nic i nic. O, tłuczek. Jaki fajny obrazek z kotami.
Ja właśnie go przed chwilą zobaczyłem.
<laughs> Sylwanowi by się spodobał.
Ten czajniczek jest ładny, nie?
Sylwan jest miłośnikiem kotów.
Tak?
Psów też, ale, ale koty bardzo lubi.
Ty patrz.
A tu czekaj jeszcze. Jeszcze pokażę tutaj jakiś obrazek. Tu nie ma jakichś ludzi, tylko są jakieś łabędzie. Co dzisiaj spotkaliśmy łabędzie już.
No.
I na obrazku też są jakieś piękne kobiety. <laughs> W ogóle jeszcze tutaj takie żelazko stare było. Przygotowane do zabrania chyba, kabel zwinięty. Ten piec ładny, ładne kafle. Jeszcze, że nikt nie zabrał, to dziwne.
Muszę.
A ja jeszcze wejdę tutaj do następnego pomieszczenia. O kurde, ciemno. Ciemno. Wchodzimy. A zaraz. Wow. Jeszcze taki pokój? Patrz, tu jeszcze taki pokój jest, ale duży, duży ten dom.
O kurczę.
Bardzo duży dom.
Na żelazko, jaki ten fajny.
Tak, to jest na żelazko.
Ale ładny, nigdy w życiu nie spotkałem.
Tak?
No.
Fajne, nie?
Jakie zdjęcia.
Ja mam parę takich. Na pchlim targu nawet ludzie nie patrzą na to.
Tak?
No.
Daty nie ma.
Patrz, już roślinność wchodzi do pomieszczenia.
No. Jakie ładne.
Tam jakiś obrazek jest z jakimś dzieckiem, nie będziemy pokazywać z bliska.
Ej, ale spójrz, że bardzo młodzi ludzie na tym.
No.
Na tym filmie. Mega młodzi. Ale patrz, garnitury jeszcze wszystko.
Wszystko wisi jeszcze. Pufy jeszcze są. Ciekawe, co w, puf, co w pufie siedzi. Oj, z której strony to się otwiera? Z tej. Puste.
A słuchaj, że czekaj, gazeta.
Ale jeszcze tutaj coś. Aha. Jeszcze tu jest jedno pomieszczenie. Na strych? <laughs> Jeszcze jest na strych wejście. A że dom jest w dobrym y, stanie, to wejdę. Ła, strach się bać trochę, ale jestem. Ła. Dużo tutaj rzeczy różnych jest. A te prześcieradła wiszące już się nie doczekały, żeby nie wisieć, tylko być, służyć.
Załamał się.
Nie, nie, możesz śmiało wchodzić. Śmiało wchodzić. Ale tutaj są przepiękne rzeczy.
No.
Tu jest stara, stary piekarnik elektryczny.
Piekarnik. O,
<laughs> Piękne rzeczy tu są.
śliczny.
Ten piekarnik tak wygląda. Tutaj są jakieś przykrywki szklane od, od jakichś cukiernic chyba.
Patrz, jaka walizka.
O.
Z tymi do...
Do, do, do spawania tam są chyba te.
No, do spawania.
No.
O.
Walizka też ładna. Ale nawalili tego w środku.
A to jest, czekaj. Ale ładne gliniane w ogóle.
O, a tutaj dach, ale nie kapie. Dziwne.
Trochę się potem stresuje chodzić.
Aha.
Z doświadczenia u mojej babci, jak mi deska walnęła pod nogami na strychu.
No to trzeba delikatnie.
To było wtedy już przegięcie pały.
Ale tu są niesamowite rzeczy.
A jaka to jest maszynka, że co to jest?
Patrz.
Do, do, do robienia kiełbasy? Nie.
Ach, nie powiem ci.
Nie, do, do mięsa maszynka.
Pójdę do światła, bo tu nie widać.
No nie, ale prosto.
O, spójrzcie. Jaka piękna maszynka, jaka wielka. Chyba do kręcenia kichy, dobrze mówisz, ale nie jestem pewien.
Kuba, a widziałeś jaka kanka?
Zaraz pójdziemy, pokażemy. Kankę też. No piękna rzecz. Wraca tutaj. Skąd przybyła?
Czy patrz, co to za jakieś?
To jest y, reduktor do... To jest reduktor do butli gazowej.
O.
Proszę ciebie.
Zniczy
O, kanka. O, poświeć mi dobrze, dobrze, no. Bliżej jeszcze. O, dziękuję ci bardzo.
O,
No nie, aż tak blisko nie, troszeczkę mniej. O. Jest piękna kanka i jest taka kaneczka.
o, ta jest przepiękna.
No, jest przykrywka.
Niebieska.
Jest przykrywka do niej.
Ostatnio to znaleźliśmy jako taką...
A tutaj mamy jakąś fasolę.
No.
Jeszcze starą, w takim pięknym, pięknym glinianym naczyniu.
Ale z tamtej strony jeszcze zobacz.
O, spójrzcie, jaka piękna, piękny gliniany garczek. Jeszcze w środku z oryginalną zawartością. Fasolka jeszcze. Jest, tutaj jest dalej. Jeszcze drugi gliniany garczek, taki mniejszy.
Bardzo kojarzę tą rzecz, ale nie wiem, nie pamiętam jak się wyleciało, do czego ona służy. Ale nadal ją kojarzę.
Dobra. Co?
Z takim wałkiem.
Może widzowie by dowiedzieli, do czego to służy.
Nie wiem, ale ba bardzo mi się kojarzy, na pewno już gdzieś widziałem kiedyś.
A może to jest ten wałek do tapety do malowania?
Nie, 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 ten to nie jest tapetowy.
Nie. Dobra, to tam połóż było.
Dobra.
A ja tutaj jeszcze pokażę dalej. Jeszcze jest gęsiarka. No i kolejne garnuszki i piękna kanka.
No wiesz co? Strony są jeszcze fajne rzeczy chyba.
I idziemy z drugiej strony. No spójrzcie, po drugiej stronie mamy taki koszyczek z <laughs> korkami od butelek.
No. I jeszcze są ewentualnie pokrywki od cukierniczek i różnych innych.
Ta, stary korek. I patrz, kapsel z, z Polmosa.
No, właśnie chciałem mówić.
Mm, taki garnuszek, znaczy dzbaneczek. No i tych, tych korków tu jest więcej jeszcze, o.
Ale, ale spójrz, jakie te są ładne, przepiękne.
A, piękne. Z tego, z zielonego szkła.
Tak.
O.
Śliczne są, przeładne.
No to właściwie tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się i pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Hejka!